Czy można mieć smukłą i piękną sylwetkę, gdy nie ma się czasu ćwiczyć, albo ma się siedzącą pracę? Lub też 2 miesiące temu zostało się młodą mamą? Czy to w ogóle jest możliwe?
Ja też myślałem, że to niemożliwe. Okazuje się jednak, że 10 minut dziennie wystarczy, bez jakichkolwiek ćwiczeń, wysiłku i forsowania się, aby mieć sylwetkę, o jakiej inni tylko mogą pomarzyć. Za cenę, o której inni też mogą pomarzyć.
I nie potrzeba wam żadnej siłowni, żadnego biegania, ani jazd na rowerze, ani żadnych ćwiczeń i masaży, aby zawsze mieć zgrabną i młodą sylwetkę. A jak to zrobić? Nic prostszego, zacząć korzystać z tego genialnego urządzenia. Oto UpGymnic. Dla was w specjalnie niewiarygodnie niskiej cenie. Wystarczy tylko posmarować jego wewnętrzną silikonową stronę jakimkolwiek żelem wodnym do ciała, założyć, włączyć odpowiedni program i UpGymnic zrobi wszystko za ciebie. Nie chce ci się ćwiczyć? Doskonale! UpGymnic ukształtuje i ujędrni twoje mięśnie. Spali każdy gram zbędnego tłuszczu. Wyrzeźbi muskuły bicepsów. Ukształtuje i wysmukli mięśnie brzucha. Wyszczupli twoje uda. A dlaczego tak się stanie? UpGymnic wytwarza precyzyjnie dobrane impulsy elektryczne o niskiej częstotliwości. Nie masz się czego bać. Tylko UpGymnic wyposażony jest w specjalną silikonową osłonę, która całkowicie ochroni cię przed poparzeniem. Gdy więc włączasz UpGymnic, impulsy te powodują skurcz mięśni. Czyli twoje mięśnie napinają się same, bez twojej pomocy, bez cienia twojego wysiłku. UpGymnic po prostu ćwiczy za ciebie. Obojętnie, czy stoisz, czy też cały czas siedzisz, czy też zdarza ci się leżeć. UpGymnic kształtuje, wyszczupla, rzeźbi i relaksuje twoje ciało.
Bez wysiłku, bez diety, bez forsownych ćwiczeń i zbędnych wydatków możecie Państwo bardzo szybko zmienić swój wygląd. Możecie to uczynić na 6 różnych sposobów.
Korzystając z programów wzmacniającego, relaksującego, ogólnego, kształtującego mięśnie, dającego im moc i zwalczającego cellulitis.
Jest dzisiaj z nami mistrz Polski i Europy w kulturystyce, Radosław Słodkiewicz. Co ty na to?
Wiesz, nie każdy może być kulturystą. Nie ma na to albo czasu, albo pieniędzy, albo po prostu nie chce mu się spędzać wiele godzin w siłowni. Ale każdy powinien dbać o swoje ciało i każdy może dobrze wyglądać. Dlatego właściwym rozwiązaniem jest UpGymnic.
Nasze doświadczenie handlowe pozwala nam oferować Państwu to urządzenie nie za 299 zł, ani też za 199 zł, lecz w super promocyjnej cenie 169 zł. Zamów, zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 200.
www.kmf.pl. Zrób sobie prezent.
Najbardziej oczekiwany film tych świąt. Czwarta część legendarnej sagi o walce rebeliantów z Imperium Zła.
Przez 1000 pokoleń rycerze Jedi strzegli spokoju i prawa w Starej Republice. Nim nastały mroczne czasy, czasy Imperium. Już nikt się nie sprzeciwi imperatorowi.
Gwiezdne Wojny – Nowa Nadzieja. W Wielką Niedzielę o 20.
Lubię moje włosy i nie chcę, by zostawały na mojej szczotce. Słabe włosy to jeden z 6 objawów niezdrowych włosów. Zwalczaj je wszystkie odżywką kompleksowa pielęgnacja Pantene Pro V. Dzięki jej prowitaminowej formule twoje włosy staną się mocniejsze i zdrowsze. Żegnajcie włosy słabe, witajcie mocne. Pokonaj 6 objawów, by twoje włosy były pełne zdrowia. Szampon i odżywka Pantene Pro V. Pokochaj zdrowe włosy.